Cześć, dzisiaj przyjechała do mnie klientka aż z Kielc, ale tak, czasami mam takie wędrowniczki, ale bardzo się cieszę, bardzo miło. Słuchajcie, tutaj moja klientka miała już 2-centymetrowy, 3-centymetrowy odrost ze swoimi siwymi włosami i takie pofarbowane na bardzo ciemny brąz, prawie gdzie czarny niektórymi miejscami kolor, a potem no po prostu takie bardzo przejaśnione, uwrażliwione włosy. Musimy coś z tym zrobić. Tutaj możecie zobaczyć ten odrost i te kontrasty tutaj, które mamy, więc musimy to jakoś połączyć w całość. Zachowamy ciemne od skóry, żeby przechodziły w jasne, ale oczywiście, żeby to przejście było takie miękkie. Stwierdziłem, że zacznę sobie od nakładania odrostu, żeby sobie tutaj wyrównać miejsce do pracy, a przy okazji, jak już umyję mojej klientce farbę od odrostu, zrobię taką czterostopniową pielęgnację w myjce, żeby też te włosy wzmocnić, żebym mógł sobie je rozjaśniać. Moja klientka ma dosyć delikatne te włosy, natomiast ma ich bardzo dużo. Przy okazji pierwszy raz mam możliwość używania systemu Zero Time System, czyli takich dużych pędzli. Tu akurat używam najmniejszego z tego zestawu, ale i tak o wiele szybciej nakłada się takim wielkim pędzlem farbę, to jest niesamowite. Trzeba się trochę tego nauczyć, bo jest troszkę inaczej, ale polecam mega. To już działam z czteroetapową pielęgnacją Joico akurat, żeby wzmocnić włosy do rozjaśnienia. Więc moja klientka spędzi kilkanaście minut na myjce. Po całej pielęgnacji i wysuszeniu włosów rozrabiam sobie rozjaśniacz na 1% i drugi rozjaśniacz na wodzie 3% z Olaplexem. Tutaj już mam klientkę przygotowaną do AirToucha i zacznę go zaraz wykonywać. Tu wiele, wiele folii później wydmuchuję sobie te krótsze pasma, gdzieniegdzie dłuższe, żeby ładnie to wszystko przechodziło. Tutaj już sobie smaruję rozjaśniaczem. I tak cała głowa, jak widzicie, tutaj tył sobie już spłukałem wcześniej, bo był gotowy. I czekamy, aż przód włosów i boki się rozjaśnią. Boki już spłukałem i nałożyłem Olaplex numer 2 i to samo robię teraz z czubkiem jakby przodem głowy. Zostawiam na 10 minut i działamy dalej. Po umyciu włosów nakładam jeszcze maskę w kolorze miodu, aby wyrównać przejaśnienia gdzieniegdzie na włosach, żeby kolor mi się wyrównał. Zostawiam ją na około 5 minut. W międzyczasie przygotowuję sobie te oto kolory na końcu i długości, a na odrost na centymetr 6,0 i trochę pigmentu fioletowego i złotego. Zaczynam nakładać tutaj toner na długości i końce, ten jasny, i kiedy to skończę, uwzględnię też przody, żeby face framing był bardziej widoczny, a potem położę sobie odrost, co możecie tutaj zobaczyć. Po ostatniej ultra nawilżającej, głęboko odżywiającej masce polewam jeszcze włosy mojej klientki moją specjalną miksturą odżywczą z pigmentem, żeby było jeszcze lepiej. Potrzymam to około 5 minut, spłukujemy i idziemy działać dalej. I wiele godzin później efekt po. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Wykonałem delikatne cięcie, żeby odświeżyć końcówki.
Całość trwała około 9 godzin i kosztowało to moją klientkę około 2250 zł. Dajcie znać, jak Wam się podoba cały efekt końcowy. Też wspomnę, że rozłożyłem tak te refleksy i airtouch i kolor od skóry tak, że moja klientka nie będzie musiała się szybko przejmować odrostem, ponieważ ten kolor od skóry jeszcze troszkę zjaśnieje na początkach refleksów, a nawet jej siwe włosy jak się pojawią, to zmieszają się z tymi refleksami, więc odrost nie będzie tak agresywnie widoczny.